Cześć, dzień dobry, witam. Dzisiaj będę mówił o cząstce naładowanej w polu elektrycznym. To jest ciekawy temat pod tym względem, że warto wiedzieć, jak cząstka w polu elektrycznym się zachowuje. Też dlatego, że dość dużo problemów fizycznych czy zadań z fizyki dotyczy właśnie tego zagadnienia, czyli mamy jakąś cząstkę naładowaną i ona nagle wpada w pole elektryczne i pytanie, co się z nią dzieje. Czyli musimy założyć, że mamy cząstkę ładunku Q, którą umieszczamy w polu elektrycznym E i ona w tym polu elektrycznym E doświadcza siły elektrostatycznej, która jest właśnie opisywana takim wzorem. Tak? Czyli siła elektrostatyczna, jeżeli chodzi o siłę, no to oczywiście Newton i to jest wektor Q, czyli to jest ładunek elektryczny w kulombach, jest to wielkość skalarna i natężenia pola elektrycznego, oczywiście wektor i tutaj jednostka V przez M, ale też można Newton na Coulomb. Dobra, i teraz co więcej, no, z drugiej zasady dynamiki Newtona mamy taki związek, bo możemy go napisać, że F równa się ma i jeżeli zapiszemy sobie takie równanie, to to jest równanie ruchu cząstki. I teraz M to jest oczywiście masa cząstki w kilogramach, wielkość skalarna, A to jest przyspieszenie cząstki, jednostka oczywiście metr na sekundę kwadrat, jest to wektor. Czyli można powiedzieć, że jeżeli sobie z tego policzymy, to możemy sobie policzyć A, że A to jest Q przez M razy E. Tak? A to nie jest Q, to jest A. Q przez M razy E. I to jest wzór na przyspieszenie. Polecam tutaj kliknąć sobie wektorki i już. Dobra, i mamy teraz taki przypadek, że mamy ruch wzdłuż linii pola elektrycznego i możemy go sobie opisać, czyli jeżeli cząstka porusza się w kierunku zgodnym z polem, jej ruch jest jednostajnie przyspieszony. Tutaj mamy inną sytuację na rysunku, ale o niej za chwilę.
Czyli jeżeli cząstka porusza się w kierunku zgodnym z polem, czyli musiałaby lecieć tak od plusa do minusa, to ruch jest jednostajnie przyspieszony. Stosujemy właśnie tutaj taką zależność oczywiście V równa się V0 plus AT, tak? No i S oczywiście V0T, czyli używamy równania ruchu generalnie z mechaniki, AT kwadrat, no i z tego mamy tam, że V kwadrat równa się V0 kwadrat plus 2AS. Dobra, i V prędkość końcowa, V0 prędkość początkowa, skala oczywiście jedna i druga, wielkość fizyczna w metrach na sekundę, S to przemieszczenie jest wektorem, to ważna rzecz, i T czas, czyli skalar. Oczywiście wartość przyspieszenia podstawiamy z równania A równa się QE przez M czyli tutaj to sobie tutaj podstawić. No i mamy to obliczone. To jest jeden przykład. I cóż, i możemy powiedzieć, że mamy, tu jest jeden przykład i to jest przykład, kiedy F jest równoległe do V0, ale mamy też inny przypadek, który tutaj sobie narysowałem, inaczej wkleiłem zdjęcie, nic nie rysowałem. To jest ruch prostopadły do linii pola. Tak, czyli mamy tutaj cząstkę, która wpada i to sobie tutaj ta cząstka wyleciała, ale ona nie leci właśnie tak, jak tutaj byśmy sobie ją przewidywali, bo jest w polu elektrycznym. Cząstka wchodzi do pola elektrycznego z pewną prędkością początkową V0, prostopadle do linii pola. Ma jakąś masę, ma jakiś ładunek, uwaga, dodatni. To jest ważne. I teraz tak, równanie ruchu wzdłuż linii pola, no to A równa się QM przez E. Równanie toru ruchu przypomina, jak widzimy, rzut ukośny, czyli to pole, działając siłą FE w dół, powoduje zakrzywienie tego toru, czyli wpływa na cząstkę naładowaną, pole elektryczne oczywiście. I równanie ruchu dla tego będzie takie QE <clears throat> Co będziemy tutaj mieli? Oczywiście 2m, a tutaj będziemy mieli t kwadrat. Dobra, i to jest właśnie taka sytuacja. I musimy pamiętać o tym, że jeżeli cząstka jest naładowana, jeżeli ma jakąś masę, ma jakąś masę, na razie tak sobie to powiedzmy, na tym etapie i na tym poziomie materiału. Tutaj mamy prędkość V0 skierowaną, to ona powinna się, jeżeli by nie było pola, poruszałaby się w tą stronę, tak? Natomiast jeżeli jest pole, to plus odpycha ją, minus ją przyciąga, czyli ona się zakrzywia w tą stronę. Tak? Tak. I można powiedzieć, że to jest taki, jeżeli spojrzymy na to, tak jak jest to narysowane na rysunku, to można powiedzieć, że to jest jak rzut poziomy. Można to sobie traktować. Dobra, omówiliśmy dwa przypadki. Jest jeszcze oczywiście przypadek, kiedy będzie prostopadły, będzie równoległe F, czyli kierunek linii pola do prędkości, tylko w drugą stronę, tak? No to wtedy cząstka będzie się poruszała, czyli jeżeli by było w tą stronę, bo tutaj była cząstka, by było w tą stronę, miała masę, jakiś plus Q i V0 byłoby skierowane do góry, no to wiadomo, że ona do pewnego momentu doleci, w zależności od tego, jakie będzie V0, zatrzyma się i zacznie podążać w drugą stronę. Czyli można powiedzieć, że taki rzut pionowy by nam z tego wyszedł. Dobra, i to byśmy mieli chyba komplecik. No, można przykłady jakieś zrobić, na przykład z elektronem, ale tego tutaj nie będę robił. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym omówił, albo to proszę o komentarz, albo proszę o kontakt. Natomiast o ile dobrze pamiętam, w moim zbiorze zadań, inaczej w zadaniach, które rozwiązałem i zaprezentowałem tutaj na moim kanale, jest takie zadanie jedno rozwiązane, o ile dobrze pamiętam, więc proszę sobie śmiało, można tam wyszukać. Tam w ogóle jest około 60 zadań takich wybranych, dość ciekawych, na chwilę obecną rozwiązanych, które polecam, żeby sobie na nie spojrzeć. Też można samemu rozwiązać i później sprawdzić rozwiązanie. Ja będę pewnie dodawał to zadania, więc na chwilę obecną jest tam ich około 60, a pewnie w przyszłości będzie więcej. Dobra.
Co mamy jako drugie? Mamy pracę jako zmiana energii potencjalnej i praca wykonana przez pole elektryczne na ładunku wynosi właśnie tyle. Czyli to jest W równa się QU. Jeszcze raz, to jest praca wykonana przez pole elektryczne na ładunku. Czyli mamy tutaj ładunek, mamy pracę i mamy różnicę potencjałów. Różnica potencjałów jest skalarem, jednostka to jest volt, ładunek to już przerabialiśmy, praca oczywiście w dżulach i jest wielkością skalarną. I to się też równa w polu jednorodnym, czyli dla pola jednorodnego, W równa się QED oprócz tego, gdzie no tutaj Q wiemy, że to ładunek, E to wiemy, że to natężenie pola elektrycznego, no i D jest to przemieszczenie wzdłuż linii pola. I to jest oczywiście w metrach i to jest wektor. Dobrze, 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 dobrze. Czy coś tutaj jeszcze? No musimy jeszcze powiedzieć, czemu jest równa zmiana energii potencjalnej. Zmiana energii potencjalnej. Tak pisałem, tak przygotowywałem, że zapomniałem dokończyć. No zmiana energii potencjalnej. No, zmiana energii potencjalnej to będzie oczywiście w tym przypadku minus W, czyli minus ta praca, która jest tutaj. Tutaj no, interpretacja jest następująca, że jeżeli ładunek dodatni przemieszcza się zgodnie z polem, to traci energię potencjalną, a zyskuje kinetyczną. I już. I tak możemy do tego podejść. Czyli praca jako zmiana energii potencjalnej, musimy pamiętać jedynie o tym minusie, żeby o nim nie zapomnieć. Dobra? I mamy dokończone i mamy obliczenie zmiany energii w polu jednorodnym, czyli zmiana energii kinetycznej to oczywiście będzie praca i będzie to równało tym samym, czyli QED oczywiście dla pola jednorodnego. Jeżeli cząstka ma prędkość początkową V0, taką jak tutaj, to mamy z prostych obliczeń wynik, że V to się równa ten pierwiastek V0 kwadrat plus 2QED przez M. I już. No wszystkie dane, wszystkie tutaj nie będę już tego rozpisywał, bo to jest szkoda czasu. Wszystkie te jednostki już, te wielkości fizyczne już opisywałem, czyli V to prędkość, V0 prędkość początkowa, Q ładunek, natężenie E natężenie oczywiście, D to przemieszczenie cząstki wzdłuż linii pola, M to oczywiście masa cząstki. Dobra, i tutaj i to byśmy mieli chyba komplet. Czy są tutaj do tego jakieś ciekawostki? Coś wymyśliłem, skoro tutaj napisałem, ale było to chwilę temu. Jakie możemy tutaj, o jakichś ciekawostkach możemy pomyśleć? No, można tutaj powiedzieć, można powiedzieć, okej, akceleratory cząstek oczywiście, czyli LHC. One przyspieszają cząstki do prędkości bliskich prędkości światła, właśnie używając pól elektrycznych. Tylko wtedy one są rzędu nie volt na metr, tylko megawolt na metr. Czyli w akceleratorach wykorzystuje się to zjawisko. No i o, jeszcze coś mi przyszło, widzicie, do głowy, czyli ciekawostką jest to, że właśnie to zjawisko odpowiada za zorze polarne, czyli zorza polarna. Tutaj, jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to proszę sobie wpisać śmiało w Google zorza polarna i zobaczycie, co to jest za obserwacja. Zwykle koło koła biegunowego można to zaobserwować, to zjawisko, chociaż też ostatnio z tego, co słyszałem, czy donosiły media, można było to zaobserwować na północy Polski w Suwałkach. Zorzę polarną, chociaż ona była dość taka słabo obserwowalna, ale podobno była. Podobno, czyli ja osobiście nie byłem, nie widziałem ich, więc tam akurat, więc nie mogę tego potwierdzić. Opieram się na wiadomościach medialnych w tym temacie. Natomiast wracając, zorze polarne właśnie powstają, gdy cząstki naładowane wpadają w ziemskie pole magnetyczne i są przyspieszane właśnie przez pole elektryczne. I właśnie ten efekt tej zorzy polarnej, czyli ten efekt można powiedzieć, świecenia trochę znikąd i to jeszcze w nocy, no, powstaje. Więc jeszcze raz, powstają, gdy cząstki, te zorze powstają, gdy cząstki oczywiście naładowane, muszą być naładowane, wpadają w ziemskie pole magnetyczne. I wtedy są przyspieszane przez pole elektryczne, co wywołuje właśnie taki efekt. No i cóż, dotarliśmy do końca rozdziału praktycznie, bo jeszcze pytania i odpowiedzi. Jakie pytania można przygotować? No i oczywiście jak zmienia się energia potencjalna ładunku ujemnego w polu jednorodnym.
I ujemnego, bo mówiliśmy o dodatnim, a ujemnego się zmienia w ten sposób, że gdy przemieszcza się zgodnie z polem, to rośnie. Czyli taka jest odpowiedź, jak zmienia się energia potencjalna ładunku ujemnego. Drugie pytanie, które można sobie zadać, to czy można znaleźć układ odniesienia, w którym cząstka nie przyspiesza w polu elektrycznym? No i odpowiedź dla fizyki klasycznej brzmi nie, bo pole elektryczne działa na ładunek niezależnie od układu. Ok, to teraz takie pytanie, jak to się dzieje, że energia kinetyczna elektronu rośnie w kierunku przeciwnym do pola? No oczywiście dlatego, że pole wykonuje na nim pracę, przyspieszając go de facto. I to jest wyjaśnienie. Takim pytaniem jest, to takie pytanie ciekawe, bo graniczne przypadki przeanalizowaliśmy, ale co się wydarzy, gdy ruch cząstki jest pod kątem do pola, jakimś, obojętnie jakim, no to wtedy tor będzie parabolą, podobnie jak w rzucie ukośnym, tylko ona będzie trochę inaczej przebiegała. Dobra, możemy jeszcze zadać pytanie, czy pole elektryczne może hamować cząstkę. No to już omawialiśmy to oczywiście tak, jeśli cząstka porusza się przeciwnie do pola. To będzie wtedy sytuacja, w której będzie hamowana aż do zatrzymania i później będzie poruszała się zgodnie. Ten przypadek omawiałem kilka minut, kilkanaście minut wcześniej. A jak wyglądałoby, bo mówimy tutaj o stałym jakimś polu elektrycznym, a jak wyglądałoby ruch w polu o zmiennej wartości, czy jeżeli byśmy zmieniali E, no to przyspieszenie oczywiście również się będzie zmieniało, ale to prowadzi do nieliniowego ruchu, więc tego ruchu nie będziemy omawiać, no nie jest omawiany w szkole średniej. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał się o nim dowiedzieć trochę więcej, to zapraszam. Albo proszę zostawić pytanie w komentarzu, albo bezpośrednio skontaktować się ze mną, żebym wytłumaczył ten temat. Co jeszcze? Ponieważ, okej, ale to już to bym chyba przesadził.
Albo zadam to pytanie. Co się dzieje z cząstką w polu elektrycznym, jeśli jak to zadać? Ok, co się dzieje z cząstką, która jest w polu elektrycznym, jeżeli jej prędkość jest prostopadła do pola? Czyli ten przypadek, który omawialiśmy, no to ruch jest paraboliczny, ponieważ wzdłuż pola po prostu cząstka doświadcza stałego przyspieszenia, a w kierunku prostopadłym porusza się jednostajnie. I takie jest wytłumaczenie. I to myślę, że będzie koniec pytań. Jeszcze przyszło mi wcześniejsze jedno, ale ono jest powiązane z polem magnetycznym. Pola magnetycznego jeszcze nie było, więc powstrzymam się z zadaniem tego pytania. Ja dziękuję za dzisiaj. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania do tego albo innej lekcji, no to śmiało proszę zgłaszać pytania w komentarzach albo proszę o kontakt bezpośredni, zostawiając informacje. Postaram się odpowiedzieć albo pomóc rozwiązać, albo naprowadzić na rozwiązanie danego problemu fizycznego albo danego pytania, na które chcecie znaleźć odpowiedź. Ja dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.